Dzień dobry. Dzisiaj daktyl chiński. Tutaj przekrojony. Daktyl chiński należy do najstarszych drzew, jednych z najstarszych drzew pod nazwą palmy Feniks. Rośnie w Afryce, rośnie w Meksyku, w Chinach. Jest charakterystyczny kolor czerwony i taka główka. Stąd nazwa głożyna po polsku. To jest inna nazwa daktyla chińskiego. Głożyna właśnie taką charakteryzuje się czerwoną główką. W środku jest niewielka pestka. Tutaj ona jest tak ścisło, bo to jest wysuszony, prawda, owoc, więc taka dosyć ciężko odchodzi, ale można ją wyjąć. Daktyle chińskie wykazują działanie przeciwzakrzepowe dzięki zawartej w nich salicylanach, przepraszam. Chronią przed zaleganiem zakrzepów w naczyniach krwionośnych, dlatego są przeciwmiażdżycowe też, mają działanie obniżające ciśnienie krwi dzięki zawartości bardzo dużej ilości potasu, również magnezu, ogromnej ilości różnych witamin, w tym również witaminy B i z grupy B, PP, jakie tam jeszcze witaminy, C na pewno też jest. Więc daktyl chiński w medycynie chińskiej jest stosowany jako tonik krwi. Dodaje się do wszelkiego rodzaju toników krwi, czy to będą toniki wodne, napary, czy to będą nalewki. Zawsze stosuje się ten czerwony owoc właśnie chińskiego daktyla jako tonik krwi, czyli jako wzmocnienie krwi dzięki tym wszystkim wspaniałym rzeczom, które zawiera. Mamy po prostu wzmocnioną krew. Daktyl chiński stosuje się też u sportowców i u osób takich wycieńczonych i wyniszczonych.
Chroni przed nowotworem trzustki. Pomimo dużej zawartości cukrów, to wysuszony owoc daktyla można stosować dla cukrzyków również, właśnie dlatego, że chroni trzustkę i jakby no, naprawia, leczy ją. Oprócz tego właśnie wzmacnia krew, jakość krwi, powoduje lepsze nasycenie i produkcję krwi. Co jeszcze? No tutaj właśnie ta głożyna w sumie u nas można dostać, ale mało się jej stosuje. Za chwileczkę będę właśnie z tej ilości robić nalewkę i w drugim filmie pokażę, jak przyrządzić nalewkę na krew, właśnie tonik krwi z różnymi jeszcze innymi owocami i nasionami. Taką nalewkę na winie, którą później można pić jak lekarstwo. Nie jako, powiedzmy, nie jako takie do picia no, do kolacji, ale można do kolacji, tak, ale w niedużej ilości, w takiej właśnie ilości leczniczej. Także dzisiaj tyle na temat głożyny, na temat daktyla chińskiego. Bardzo polecam kilka owoców dziennie zjadać. Głożyna, jeszcze tu dodam właśnie, że ona działa trochę jak aspiryna. I przeciwzakrzepowo, i właśnie tak rozgrzewająco, więc tutaj i pobudzająco krążenie. No tak jak wcześniej mówiłam, usuwająca zakrzepy z naczyń krwionośnych. Więc kilka owoców, ona jest smaczna, bardzo słodka, bardzo przyjemna w smaku. Więc kilka owoców dziennie można zjeść, nie więcej zdaje się niż 15. Tak, bo to będzie już taka górna granica. Ja bym polecała nawet tak koło 6 dziennie i to wystarczy zupełnie. Dziękuję, do widzenia.